La tarea, mamá. Yo te dije que te llevara la sombrilla.
Cuando se
Sí. La tarea.
Dobra, witam was wszystkich z tej strony Zeusomelon i witam was w, w kolejnym filmie na tym kanale. <laughs> Em, no. Proszę o subskrypcję i lajka. Lajka. Bo przy fasole. Nie żartuję. E, dobra. E, to jest kolejny film z Fortnite'a. E, jakby te intro, które teraz zobaczyliście, będzie pod każdym filmem, nieważne na jakim kanale i o czym będzie ten kanał, ale pod Ale na początku każdego filmu będzie te intro. Więc jakby włączycie i będzie te intro, to wiadomo, że to jestem ja. Yy, więc dzisiaj sobie zagramy Battle Royale O G. Sorry, ale to mi się zawsze wyświetla. Yy, dobra, gramy. Prrr, prrr. Jakby to nie jest moja ulubiona emotka. Moja ulubiona to jest ta. A nie jest ta. Gąska to mi G G. G G to będzie dla mnie, jak zagram w O G. <laughs> Dobra, niestety nie mogę robić cięć, więc sorry, bro. Bro, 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 bro. Um, ale dobra, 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 dobra. Postaram się coś porobić, więc... Sklep, a czy sklep? Co to jest? Aha, ja to mam, dobra. Piękny sklep! On jest tak gruby. Dobra, czekaj, bo mnie pewnie nie słychać. Nie słychać mnie pewnie, prawda? Nie słychać mnie. Poprawka pewnie znowu będzie głośna, jak nie wiem. Nie żartuję. Dobra, bo ja trzy godziny sklep oglądam. Co by tu porobić? Co... O. No proszę. Przyfasolę ci! Przyfasolę cię! Przyfa, przyfasolę ci! Co ty robisz? Zezol jakiś. Zespół nies niespokojnych nóg. On ma zezol. Znaczy, on ma zespół niespokojnych nóg. <laughs> Ale babol. Posikam się z gościa. Chyba idę do kibla. Albo nie. Bo przegram. On będzie taki nudny. Bo to ma być jedna lub dwie rundy. Ale tu mam taki challenge. Challenge, taki dokładnie challenge. Mam taki challenge. Że Czekajcie, muszę wymyślić ten challenge. Że nie mogę grać z celownikiem. Ponieważ yy, na poprzednim filmie zauważyłem, jak go oglądałem, że tego celownika nie było, ale już mówiłem, dobra, no nieważne, nie będzie widać celownika, ale on jest. Yy, no i to, to teraz nie ma tego celownika naprawdę. I to jest mój challenge na dzisiaj. Muszę przeżyć bez celownika w Fortnite. Przynajmniej spróbować wygrać jakąkolwiek grę. Kampi, kampi, kampi bombi. pięćdziesiąt cztery, serio? Serio? I teraz... Brawo, brawo ja. Brawo, brawo, no ale pistolet maszynowy. No nie wy... Ja pipa pitole i nie wydolę. Ej, a jak jest jakiś skin z serii Marvel na przykład? Albo z serii Legend Gamingu, albo z jakiejkolwiek innej serii, to... To nie ma przecież takiej broni, nie? To jakby mi się taki wylosował. Na tym. Ja, Fortnite? Nieważne, skończę ten temat. Ale brzydki skin. Pożygam się. Cztery minuty. Ile to już trwa? Nie, żartuję. Wow, umiesz zedytować schody, nie no. Jesteś lepszy od Setiego, tak szczerze. Uff. Gramy double, double pompa, proszę państwa, co to za emocje? Jakiś mi chyba wchorzy. Halo? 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 Co on robi? Dobra, nie mówię. Od pipa pitula mózg. O, po pięciu minutach idealnie. No Jestem. Tu chyba nie ma tej funkcji bambolowej. Czekaj, sprawdzę, zeskoczę z tego kontenera. I tych funkcji głupich nie ma. Czekaj, sprawdzę. Sprawdzę pompę w ogóle. Dobra. Cyk i cyk. No nie ma tego, ale Sigma Boy. Ej, byłem pierwszy, widzieliście? Byłem pierwszy.
Dobra, będą dwie rundy. Żebyście nie czekali za długo, to zgubią, zgub, zgub, zgubione ziemię. Jakby nie, jakby nie było za dużo ziemi na tym świecie. Ktoś zgubił ziemię w ogóle. Ale w sensie, że pastwisko, yy, ziemię taką, no, swoją ziemię jakby, że swoją działkę, czy, czy zwykłą ziemię, że uzbierał i zgubił. Białą. E, no dobra, nieważne, mniejsze już o to. E, to jest kolejna taka runda, która znając życie. Jest! Udana. By była nieudana, gdybym nie wziął go z zaskoczenia. Gdzie to kupisko jest? Aha, to jest to, to, to kupisko jest tu. Dobrze, że to nie jest naprawdę O G Fortnite. Wtedy by mi się zniszczyło i kupskowa to by było, tak szczerze. Dobra, tam jest kolejny człowiek, więc go kasujemy. Tego kasujemy jednak. Dobra, nieważne. Wow, John Wick! Ej, dasz mi konto, bo... Do... Bo ten skin pasuje bardziej do mnie niż do ciebie. Myślałem, że mam dwa razy mniej niż mam, nie? Dobra. Ale bez przesady, stary. Ty nie przesadzasz przypadkiem? Ile ty masz H P w ogóle? Jestem debilem bolą. Debilem bolum. Debilem bolum. Bambolem bomum. Bambolem bom. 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 Przy fasoli gościowi. Przy fasoli gościowi. Ten skin mi nie daje farta. Weźmiemy manekina. Wam wolę wolum, wam wolę wolum, wam wolę wolum, wam wolę wolum. O, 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 G, O, G, O, G, O, G, O, M, G, O, M, G, O, M, G, O, M, G. O, M, G, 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 O, M, G. O, M, G, O, M, G, O, M, G. O M G, przy fasoli komuś. Cody, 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 Cody. On jest goatem. Go, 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 to już jest goatem. Goat, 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 goat.
Right foot
Ja jestem goatem? Nie. Ty jesteś goatem? Tak, więc zostaw subika i lajka na tym kanale. Dobra, to było głupie. Cringe.
Look around, stay low, make sure they don't see you.
C.
Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater.
C.
The devil under your feet, on your way
No C, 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 S P, good. Good. Pam, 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 pam. Ała, walałem się o monitor. Pam, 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 pam. A D H D, A D H D, A D H D. Czy ktoś wie, że mam A D H D? Pewnie każdy. Proszę napisać w komentarzach, czy mam A D H D. Pewnie każdy napisze tak, tak, masz A D H D, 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 weź się opanuj, ziombel. No. Ja nagrywając ten film, ja... Dobra, nieważne. On ma mako, on miał mako. Chyba że jestem ślepy. Nie lecę, nie lecę, nie lecę, no. Jak ktoś będzie... Dobra, ktoś jest w tym domu. Wyobraź sobie, że jestem bambolem. Nie gram w to kupskowate, kupskowate, kupsko. Nie chce mi się. Nie chce mi się. No nie chce mi się. W, na, w montowaniu filmów jestem dosyć słaby, ale w robieniu... Um, w robieniu... Hmm, jak to się nazywa? Hmm, hmm, jak to się nazywało? Hmm, hmm, w robieniu shortów jestem już lepszy. Chociaż te ostatnie trzy shorty nie były za dobre, bo mi się ich nie chciało montować. To intro będzie lepsze niż u jakiegokolwiek YouTube Ria. YouTubera. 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 Czyli na przykład mm, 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 am, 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 czajnika, który nie ma intro. Ale intro będzie lepsze od całego kanału czajnika. Bo czajnika nie oglądam nawet, bo czajnik to bambol. A jak to się ogląda, to, to, to nic się nie dzieje. To, że czajnika nie lubię, bo ma czajnik na głowie, to nie znaczy, że wy nie możecie oglądać czajnika. Dobra, nieważne. O, zobaczcie. Ten, ten, ten czarny ludzik, nie ja, tylko ten plecak mój. To moja mina, jak nagrywam film. To moja mina... Kurczę! To moja mina, ten czarny ludzik, ten mój plecak, to jestem ja, jak nagrywam film. To jestem ja, jak na... To jestem ja, jak nagry... jak e, montuję film. Ten czarny ludzik to ja, jak nagrywam film. Znaczy montuję film. Ja tyle błędów popełniam. Da się nie budować. Dobra, wychodzę, bo nie ma ludzi, nie chcę ze mną grać, to bambolem jestem. Dobra, gramy znowu w Build Fight City. W takim razie. Dobra, mam nadzieję, że spotkam jakiegoś prosta i będę przegrywać. Przepraszam, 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 proszę państwa, wygramy, wygramy każdą rundę. Ostry team, no ciekawka, ja cię kręcę, nie wykręcę. Lum, lodowa, pam, lodowy pampers. Lodowy pampers, tak jest. Mam lodowego pampersa. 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 Lodowy pampers. Ojejku, muszę się wyciszyć, bo jakiś bambolec dołączył, bambolocowy. Klot, klocek, mam klocka, mam klocki w domu. Mam klocki Lego. Klocki Lego, klocki Lego, klocki Lego, które nie istnieją. Dobra, jeśli za pięć sekund nie ujrzę, nie ujrzę tego człowie-, tegoże człowieczka, Bartulo, Bartul Cox, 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 to będzie koniec filmu. Zrobię kwadra i będzie koniec filmu. Pięć!
Cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, robię kwadra i koniec filmu. Bez celownika to jest takie trudne. Dobra, wiem, że to nic nie zmienia. Już za późno, gościu. Koniec filmu. Żegnam się z państwem. Do widzenia! Nie.